W niedzielę trzynastego kwietnia rozwiązujemy quizy filmowe. Dla tych, którzy nie widzieli jeszcze nigdy żadnego odcinka na tym kanale, to informuję, że będziemy rozwiązywać quizy filmowe. Kilka jest takich, które pojawiają się raz dziennie, dlatego ten filmik też pojawia się raz dziennie, ale dwa będą pochodziły ze strony Sporcle, która jest katalogiem quizów, a w tym katalogu jest też sekcja filmów, jest też sekcja filmów, jest też sekcja movies i dzisiaj będziemy ponownie już po raz ostatni nazywać najlepiej zarabiające filmy, tym razem z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego i zgadywać głosy, które pod, ym, aktora, który podkłada głosy, albo aktorkę pod filmy animowane. Ale na początek Cinematrix. Mamy dziewięć pól, w których wpisujemy jeden tytuł filmowy. Mamy sześć podpowiedzi i na ich styku należy wpisać tytuł, który je łączy. Nie oznacza to, że tylko jeden tytuł jest dostępny i pobocznym celem w związku z tym jest wpisać taki, który będzie rzadszy niż inne, które wybrali pozostali gracze w ten quiz. Mamy podpowiedzi następujące. Numer w tytule, trzy albo więcej słów w tytule i tytuł zawiera słowo the. Jason Statham, Taylor Lautner i Anna Kendrick. I od razu wiem, że, że będzie straszny problem z, z Taylorem Lautnerem, bo... A może nie? Zobaczymy. Statham, numer w tytule. Możemy zrobić Expendables na przykład dwa. Może dla, e, dla trzy lub więcej słów w tytule będziemy zrobimy Crank High Voltage i tytuł zawiera słówko the. E, Working Man. E, Beekeeper jest, nie, jest the, the, the Beekeeper. Taylor, Taylor Lautner. A, nie mogę Twilightów, bo przecież żaden Twilight nie ma cyferki. Twilight może być na przykład New Moon, bo czemu nie? Może być inny Twilight tutaj. I numer w tytule. Valentine's Day nie, nie pasuje. Może High School Musical jakiś. Anna Kendrick, numer w tytule. Pitch Perfect dwa albo trzy. Trzy lub więcej słów w tytule Up in the Air. I title contains the, to jest The Accountant.
I zobaczmy, co, czego mi zabrakło. Ty... Aha, Breaking Dawn Part dwa. Dobra, jestem idiotą. <laughs> Zapomniałem, że ten ostatni film podzielony na dwie części. Zobaczmy najrzadsze odpowiedzi, które były wybierane. Tego nie znam. O, w Różowej Panterze nie wiedziałem, że gra, ale sam film kojarzę. Run the Tide, Cheaper by the Dozen. Table nineteen, co jest ciekawe, widziałem, <laughs> ale nie polecam. I jedziemy dalej. Moviedle wróciło, tylko pytanie, czy się załaduje. Tym razem się załadowało jednosekundowe streszczenie filmu. Ok, już widzę, że to jest Miyazaki. Spirited Away. Mm, dobra, jeśli nie Spirited Away, to może Laputa. Czy coś się znowu popsuło? Jezu, co to jest za... Musimy teraz, ponieważ nie udało mi się załadować w dwóch sekundach, to trzy sekundy oglądamy. Dobra, nadal to jest, wiem, że to jest Laputa, ale oni będą chcieli, żebym nazwał to Castle in the Sky. Framed. Kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Mamy jakieś kontrolki w samolocie, czy też w helikopterze. Airplane. Nie jest to Airplane. MASH. To nie jest MASH. Jak wpiszę w ten sposób, to rozpozna, nie rozpozna. Catch twenty-two. A nie, nie ma. Mamy klasę, w której mamy starszą uczennicę pośród licealistów może? Mm, Full Metal Jacket. Nie wiem, dlaczego to miałoby być to, ale, ale spróbujemy. Ok, już widzę. Jest Robin Williams w Wietnamie, czyli Good Morning Vietnam. <clears throat> Box Office Game. dwa tysiące piąty rok, czwartego marca. Pięć najlepiej zarabiających tytułów. Walt Disney. Witamy w piechocie, w piechocie. Vin Diesel, Lauren Graham i Faith Ford i reżyseruje Adam Shankman. Dobra, zrobimy Pacifier. Pięknie. Następnie z M G M dwadzieścia trzy miliony debiutuje, gra w nim John Travolta i Uma Thurman. Reżyseruje F. Gary Gray. Wszyscy szukają następnego wielkiego hitu. A, to jest, jak jest Chill Palmer, to to może być Get Carter. Teraz, te, nie, to nie jest Get Carter i znowu. Nie, nie wiem. Be Cool. Okay. Sony Pictures, sto trzydzieści osiem milionów. Reżyseruje Andy Tennant. O kurde. Komedia, dramat i romans. Gra Will Smith. To może być Hitch, który był dużym hitem.
Lionsgate, trzydzieści siedem milionów. Tyler Perry. Czas leczy rany, albo raczej serce, a wiara leczy, leczy resztę. Nie mam pojęcia. Diary of a Mad Black Woman. Tyler Perry i to jego, ta jego gra Medei i innych takich postaci. Ok, mamy Warner Brothers, siedemdziesiąt sześć milionów do tej pory. Poza jego ciszą jest przeszłość, poza jej marzeniami jest uczucie, poza nadzieją jest pamięć, poza ich, poza ich podróżą jest miłość. O ludzie. Clint Eastwood i Hilary Swank. Opis katastrofalny, ale film znany, Million Dollar Baby. Cine to Nerdle. Mamy szesnaście podpowiedzi, pięć tytułów filmowych. Przekładamy te tytuły, przekładamy podpowiedzi tak, żeby cztery znalazły się koło siebie i wtedy ujawni nam się tytuł filmowy na pasku kolorowym. Jeden z pięciu. Możemy zrobić cztery rzędy i cztery kolumny, ale jak do nich dotrzemy, to możemy też odkryć piąty film poprzez wykorzystanie przeciwnego kierunku, którego jeszcze nie odkryliśmy do tej pory. Tom Hanks is on an island. Może Lace Traps jeszcze zrobimy? O matko. Dobra, musimy zrobić... E, musimy zrobić Toma, e, Forresta Gumpa. Is Alone. To jest, no kurde, Delivers Packages? Tak, jest Castaway. Is on an Island będzie Leonardo DiCaprio, który będzie w Shutter Island, ale jest pacjentem, o spoiler, Shutter Island jest pacjentem w klinice psychiatrycznej. Delivers Packages, Joseph Gordon-Levitt Levitt to jest um, Premium Rush i Macaulay Culkin jest Home Alone. Z drugiej strony to Nerdle mamy szesnaście tytułów filmowych tym razem i pięć motywów, które je łączą do zgadnięcia. Ale zasady quizu i rozwiązywania takie same. In Bruges, The Batman i Phone Booth wszystkie mają Colina Farrella. Tak samo jak Killing of a Sacred Deer.
Buried, Red Notice i Mississippi Grind bodajże mają Ryana Reynoldsa. John Goodman teraz może mi jest potrzebny, nie? Jodie Foster mi jest potrzebna. Silence, Final Destination, Cloverfield Lane, Scott Pilgrim i Sky High brzmi jak Mary Elizabeth Winstead. Grają w filmie, w którym zostają... Aha, w jednym miejscu, które odbywają się w jednym miejscu. Daily Burgle. Włamujemy się do... Jeśli się łaskawie oczywiście załaduje. Dobra, mamy. Mamy szesnaście słów, które chronią wejścia do skarbca i musimy wpisywać tytuły filmowe, z których opisów fabuły zostaną wyciągnięte słowa, które są, które tutaj widzicie w tych krateczkach. Jeśli trafimy taki film, w którym będą te słowa, to on zaznaczą się na zielono i znaczy, że są odkryte. Musimy zrobić wszystkie w dwanaście prób, dwanaście tytułów filmowych. W przypadku Burgle X L, czyli skarbca X L, potrzebne są nam minimum, minimum dwa filmy, ale na, najprawdopodobniej będzie potrzebne więcej. Alkohol, kościół, dynamit, dziewczyna, e, słyszeć, dom, Meksyk, e, prostetyka, e, krzyk, but, chirurgia, operacja, e, nauczyciel, tour, ja, jako wycieczka, e, pozbawiony świadomości, weteran i Wietnam. Ok, spróbujemy sobie Jacob's Ladder. Powinno być całkiem sporo. Ekstra, pięć. Prosthetic. Mm-hmm. Spróbujemy The Mexican. Wiem, że chociaż może, znaczy wiem, że nie, nie chcę robić pojedynczo, ale nic mi więcej. Ok, przynajmniej here jest. Pamiętajcie, że nie, nie liczą się tylko te słowa, które są w krateczkach, ale są też synonimy, które, które zaliczy. Prosthetic. Surgery teacher. Zrobimy Good Morning Vietnam. Dobra, udało się. Mamy trzy, trzy próby i już więcej niż połowa jest zaznaczona. Próbuję przypomnieć sobie jakiś film, w którym ktoś miał e, sztuczne ramię albo nogę. A, wpiszę jeszcze Elephant Man. Może tutaj chociaż. Ok, Scream i Surgery. Alcohol, Church i Shoe. Mm, a Forrest Gump.
Były trzy, ale już wszystkie wcześniej wykorzystane. Alcohol i Church. Zrobimy spotlight do Church. Zrobimy do Alcohol Wolf of Wall Street. Ok, shoe, nawet nie wiem. Do alcohol. Co, co to może być na ten? Nie, najgorsze, że nie kojarzę takich angielskich filmów, które są dedykowane do tego, że ktoś pije alkohol. <clears throat> Logan Lucky. Może tutaj się uda Prosthetic. Ok, i alkohol, coś z barem. Tender Bar. Dobra, udało się. I tu, wow, to by było nawet sześć w sumie, tylko wcześniej się zgodziliśmy. Najlepsze Touch of Evil, Sound of Metal, Dead Presidents miałyby jedenaście, dziesięć, dziesięć. Wow, to całkiem niezły zbiór. Przechodzimy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, tak jak mówiłem, ostatni, ostatni quiz z najlepiej zarabiającymi filmami. E, mamy Macaulay'a Culkina na obrazku i przechodzimy do zgadywania. Te liczby, które tutaj pojawiają się niżej trochę, to dotyczą amerykańskiego, tylko i wyłącznie amerykańskiego box office, amerykańskiego rynku. Dlatego jest szansa, że były filmy, które w sumie zarabiały lepiej gdzieś indziej, ale nas interesuje rynek. Mamy Uwierz w ducha, mamy Dances with Wolves, albo pokażę, albo pokażę pieniądze, albo tytuł filmowy, to wolę, wolę pokazać film. Pretty. No, a nie, w ogóle nawet mogę oddalić, bo wczoraj do quizu potrzebowaliśmy przybliżenie. Teraz już nie jest to tak potrzebne. Zostawmy sobie jeszcze raz. Mamy Teenage Mutant Ninja Turtles. Będę tak przesuwał, aż nie, nie znajdę. E, Hunt for the Red October. E, Total Recall, czy na, czyli Arnold Schwarzenegger na podstawie Philipa Dicka. Die Hard, ale dwójka. Tu nie, nie wrócimy, nie uda nam się wrócić do początku franczyzy Dick Tracy. Kindergarten Cop, czyli gliniarz w przedszkolu. Back to the Future trzy. Też nie wrócimy do początku. Witness, ale jak nie, to Presumed Innocent. Mm, Risky Business, a jeśli nie, to Days of Thunder oczywiście.
forty-eight Hours. Uh, Another forty-eight Hours. Sequel do czterystu ośmiu godzin. Three Men and a Baby. Three Men and a Little Lady może. O. Nie jest to Air America i nie wiem, co to jest. Goldie Hawn i Mel Gibson. <clears throat> Scent of a Woman? Czy już było? Było. A, tak, to jest przecież trzeci Godfather, jest Sofia Coppola po prawej stronie od Ala Pacino. Flatliners. Misery. Dobry rok nawet. Edward Scissorhands. Napisał poprawnie jeszcze. Mm, nie, nie umiem określić, co to jest za film. Mogliby, <laughs> mogliby dać trochę lepsze ujęcie. Sleeper? Nie, Awakenings. Mm, Look Who's Talking. Dwójka. Kirstie Alley i John Travolta. Under Siege to to nie jest, ale Nico. Above the Law. Aj, nie. Jest parę filmów takich bardziej znanych z początku kariery Stevenem Seagalem, ale nie pamiętam, który to jest ten dokładnie. No i mamy Goodfellas, które oczywiście powinno być o wiele wyżej na tej liście. Above the Law, nie. Nico, nie. Ja nie mogę się doczekać, jakie to będą filmy. Robocop, bo Cop. A, okej, może dwójka. Jungle Book, Reissue, też tam film z lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych. I uu, Young Guns. Young Guns dwa. Ok. Pięć filmów zostało. Zobaczmy, co to jest. Bird on a Wire. Nie ma szans, żebym wiedział, co to jest. Problem Child tak, tak samo. Arachnophobia. Ok, ok, są, jest pająk. Teraz, teraz widzę pająki. Na pierwszym planie siedziały i mi uciekły. Hard to Kill i Marked for Death. Żadnego z tych filmów bym <laughs> się nie domyślił. Dobra, dwie role, które zagrał jakiś aktor e, i, pod, i podłożył pod nie głos. Tu, gdyby nie Batman, to nie wiedział, że pod jakąś wiewiórkę podkładał głos Will Arnett. Mm, Keegan, Keegan Michael Key. Peele, Jordan Peele to to nie jest, nie?
Byłem pewien, Kevin Hart? O, jest Kevin Hart, okej. Okay. Setha MacFarlane'a, który podkładał głos za... No za Teda? No come on. Seth MacFarlane? Okej. Okay. Nazwisko źle napisałem. Garfield i jakiś niedźwiedź to będzie Bill Murray? Coś takiego było, że przypadkiem Bill Murray wystąpił jako Garfield. Tu nawet jakbym bardzo próbował, to się nie domyślę. Pikachu i Bolt, nie Bolt, może Bolt, Turbo? Turbo. Seth Rogen, za Mantis i za Paula. Vin Diesel podkłada głos za Groota i za Titan, nie za Titan, tylko za Iron Gianta. Chicken Little. <laughs> Chciałem powiedzieć, że Steve McQueen, ale nie ma szans, żeby to on. Brad Pitt to to też nie jest. E, e, <sighs> Kogo, kogo tutaj byśmy mogli dać? Kto mógł podkładać głos za Johna Smitha? Ok, next one. E, to jest Eddie Murphy, to akurat znana, znane postaci, znane role. E, uu, Adam Sandler. Za Drakulę i kogoś jeszcze. Hmm. A spróbuję. Whoopi Goldberg. O, proszę bardzo. Danny DeVito. Mm. <laughs> Szczur z Flushed Away i ktoś, królik wielkanocny z Rise of the Guardians, czy coś takiego. Nie wiem, to chętnie się dowiem. A, to jest Bruce Willis. Dziecko w Look Who's Talking. Nicolas Cage. The Croods w Spider-Verse. To jest Steve Carell. Oprócz Gru to też Horton. Nie, to jest, jest Ktosiem. U, Osmosis Jones i Zebra. Jamie Foxx może? Megamind i ktoś. Znaczy w sensie kojarzę go z, chyba z jakiegoś tam Lego Movie, ale nie pamiętam aktora. Stuart Little. Hugh, Hugh Bonneville. To jest Corpse Bride. Mamy Johnny Depp jako Rango jeszcze dodatkowo. To jest Anna Kendrick może? Nie? To jest Reese Witherspoon.
Dobra, tak, faktycznie. W Sing u John Goodman. James Earl Jones, niedawno zmarły. Robin Williams. I resztę się dowiedzmy. Sześciu mi brakuje. No naprawdę nie jest tak źle. Kelsey Grammer. No okej, grał Frasiera, nie, nie rozpoznałem. Mel Gibson, okej. <laughs> Hugh Jackman, też dobre. Chris Rock. To sens Will Ferrell. A tak, bo on grał tego w pierwszym Lego, tego tam Lorda. A, zapomniałem, że to, to była ta postać. Myślałem, że to coś Lego Batmana. Michael J. Fox. Okay. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny. Pa!